Szamanizm syberyjski. Koniec cierpienia, początek nowych możliwości. Szamanizm syberyjski to najsilniejsza tradycja bliska życiu, codziennym wyzwaniom i poszukiwaniu harmonii oraz spokoju. Jest jak uzdrawiające źródło mocy.
Энергии молитвы.
Kiedy trzymacie w palcach koralik i odmawiacie modlitwę, to się ładuje energią modlitwy.
Szamanizm istniał od początku istnienia człowieka na wszystkich kontynentach, to najstarsze duchowe doświadczenie ludzkości, które pozostaje aktualne także dziś. Szamanizm syberyjski uczy, że wszystko w kosmosie jest połączone i współzależne. Każda istota ma duszę, a relacje z nią powinny opierać się na szacunku i równowadze.
Że świat istnieje nie tak, jak go widzimy, że to tylko lustro.
Ну, нашего состояния психического. Мы так видим мир.
To jest zwierciadło naszego stanu psychicznego, bo to my tak widzimy świat.
Praktyka szamańska jest dostępna dla każdego, kto pragnie nauczyć się sztuki pomagania sobie i innym.
Suicydolodzy jednak uważają, że cierpienie psychiczne jest gorsze, trudniejsze do zniesienia niż cierpienie fizyczne.
Если, ну, если организм с физическими болями как-то справляется путем выработки опиатных веществ,
Jeśli organizm jakoś daje sobie radę z bólem fizycznym poprzez wytwarzanie opiatów,
обезболивает как-то, то психические страдания там таких веществ он не вырабатывает.
to jeśli chodzi o cierpienie psychiczne, takie substancje nie są wytwarzane.
Uczestnicy biorą również udział w niezwykłych rytuałach, takich jak ceremonia trzech ogni, grupowy rytuał uwalniania traumy i chorób z wykorzystaniem siły czarnego ognia, praca z sakralnym ogniem, źródłem uzdrowienia i duchowego odrodzenia.
Kiedy to miejsce, gdzie było serce ciężkie jak granat, oczyści się, kiedy ten granat odejdzie, poczujecie się bardzo lekko.
И ваш, ваше огненное тело будет так подниматься.
Wasze ogniste ciała będą się unosić,
Знаете, такие, как феникс из пепла.
jak feniks z popiołów.
Każdy z nas pragnie szczęścia i miłości, jednak bez odpowiedniego wsparcia i otwarcia niewielu udaje się je odnaleźć.
Jest mi tu źle, gdzie ja żyję i znowuż użalamy się nad sobą.
Это может провоцировать депрессию.
To wszystko może prowadzić do depresji.
Ну. Не там живу, не так живу.
Żyję nie tam, nie w taki sposób.
Warsztaty szamańskie umożliwiają rozpoczęcie tej drogi, koniec cierpienia staje się początkiem nowych możliwości.
Sami się nie uskarżajcie, bo to jest szkoda, to jest infekcja psychiczna, pasożytnictwo.
И не реагируйте на жалобы.
I nie reagujcie na skargi.
Ну. Правильно надо реагировать.
To znaczy, trzeba reagować właściwie.
Не можешь помочь, не реагируй. Хочешь помочь, помоги и тоже не реагируй.
Jeśli nie możesz pomóc, nie reaguj. Jeśli możesz i chcesz pomóc, pomóż i też nie reaguj. Empatia jest dobra, ale tylko w procesie ceremonii.
Вошел в состояние клиента, потом надо уйти от этого.
Wchodzimy w stan klienta, ale potem trzeba wrócić.
Program warsztatów obejmuje specyfikę szamańskich stanów świadomości, radzenie sobie z traumą, psychologiczne praktyki oparte na metodach szamańskich, oczyszczanie siebie, przestrzeni i atrybutów, podróże szamańskie, usuwanie przeszkód i uwalnianie od stresu, pracę nad możliwością samorealizacji i wzmocnieniem woli. Szamanizm syberyjski to jedno z najstarszych doświadczeń duchowych ludzkości, praktykowane przez rdzennych mieszkańców bezkresnych ziem Syberii. Jest to tajemniczy i głęboko zakorzeniony system wierzeń oparty na kontakcie z duchami natury, przodków oraz kosmicznymi siłami. Celem szamańskich praktyk jest harmonia, uzdrawianie i prowadzenie społeczności ku wewnętrznej równowadze. Szaman to przewodnik między światem ludzi a duchami. Uznawany za uzdrowiciela, wizjonera i obrońcę dusz, potrafi przechodzić między wymiarami, by sprowadzać pomoc i mądrość z zaświatów. To on podtrzymuje kruchą równowagę między światem widzialnym a niewidzialnym. Wierzono, że duchy zamieszkują każdy aspekt przyrody: drzewa, rzeki, góry, a także zwierzęta. Szczególne miejsce zajmują duchy przodków, będące strażnikami rodu i opiekunami codzienności. Podtrzymywanie dobrych relacji z tymi istotami to klucz do zdrowia i szczęścia całej wspólnoty. W Polsce szamańska tradycja odradza się w niezwykłym miejscu ekobazie w Jaworkach.
Tam jest największa moc i tam się koncentruje największa siła. I pytanie, czy ktoś z Was potrzebuje tego pełnego potencjału, żeby no, zrobić to, z czym przyjechaliście.
Warsztaty odbywają się w Pieninach, w malowniczych Jaworkach, jednej z najbardziej magicznych, a zarazem najpiękniej położonej wsi w Polsce.
W ciągu pół godziny przy tak ładnej pogodzie na sam szczyt, to nie dość, że całą Szczawnicę zobaczymy tak jak na dłoni, to nawet jeszcze Tatry słowackie. Brzegiem Grajcarka Dunajca biegnie trasa pieszo-rowerowa het na Słowację, nawet do Czerwonego Klasztoru przez Leśnicę.
Trzy rezerwaty przyrody, Pieniński Park Narodowy, liczne potoki, kamienne kręgi i miejsca mocy. To tutaj, w unikalnej piramidzie zdrowia, odbywają się warsztaty prowadzone przez przebudzonych terapeutów, szeptuchy, bioterapeutów, uzdrowicieli i wróżbitów z całej Polski i zagranicy.
Faza katarzis czy oczyszczenia, kiedy pozwalamy sobie eksplodować i wszystkie te nagromadzone e, emocje, które mamy gdzieś w podświadomości, które chciałyby ujrzeć e, światło dzienne, wtedy mogą wypłynąć i pozwólmy sobie na to, aby, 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 aby kompletnie zwariować, czy, czy świadomie zwariować.
Piramida Zdrowia, położona w ekobazie, to miejsce wyjątkowe. Znajdziesz tu przestrzeń do medytacji, deprywacji sensorycznej, dźwiękoterapii, jogi i fitnessu. To miejsce, w którym harmonia człowieka z naturą staje się osiągalna.
Fala dźwięku wyprowadza z naszego ciała stres, strach um, i różne inne e, niższe, niższe częstotliwości.
Podróże duchowe i transowe podczas warsztatów. Trans szamański wywoływany tańcem, śpiewem, rytmicznym dźwiękiem bębna czy subtelnym wsparciem naturalnych substancji otwierają drzwi do trójdzielnego świata. Dolnego świata duchów przodków i sił podziemnych. Środkowego świata ludzi i natury, w którym żyjemy. Górnego królestwa bogów i duchów kosmicznych. Ceremonie prowadzone przez szamanów łączą w sobie elementy uzdrawiania, duchowych podróży oraz kontaktu z siłami natury.
Мы боимся мира.
Te lęki powodują główną barierę między mną i światem, ale dlaczego tworzymy tę barierę? Bo sami ją tworzymy, bo boimy się świata.
Мы боимся э, увидеть реальность. Мы,
Boimy się zobaczyć rzeczywistość.
мы видим то, что хотим видеть.
Widzimy to, co chcemy widzieć.
Ceremonie szamańskie obejmują uzdrawianie chorób fizycznych i psychicznych, przepowiadanie przyszłości, przywoływanie deszczu lub ochrony dla społeczności, wyprawy w celu odzyskania zagubionej duszy osoby.
Жил в таких деревьях, где колючки, чтобы духи не приходили.
Bęben jest podstawowym narzędziem szamana.
Jego rytmiczny dźwięk wprowadza w trans, umożliwiając podróże między światami. Symbolizuje jedność kosmosu i jest często zdobiony obrazami przedstawiającymi duchy opiekuńcze. Szamanizm syberyjski podkreśla, że człowiek i natura to jedność. Każda istota ma duszę, a relacja z nią powinna być pełna szacunku i współczucia. Współczesny świat może czerpać z tej tradycji, odnajdując w niej inspirację do głębszego zrozumienia siebie i otaczającego nas świata. Szamanizm syberyjski jest nie tylko tradycją, ale także głęboką filozofią życia, która może inspirować współczesnych ludzi do większego poszanowania dla środowiska.
Od kilku lat jestem na szamańskiej ścieżce i dzięki temu poznaję rozmaite techniki oraz ludzi, którzy żyją w tej kulturze. Szczególnie zapadła mi jedna, jeden rodzaj ceremonii, czy też rytuału, jakim jest szałas potu. Jest to ceremonia oczyszczenia i ozdrowienia, odnowienia swojej relacji z ziemią, z sobą samym, ze źródłem.
Szamanizm syberyjski to tradycja, która pozwala odnaleźć harmonię w codziennym życiu i wprowadzić prawdziwe zmiany. Na warsztatach przeprowadzanych w ekobazie otwiera się nowy wymiar świadomości człowieka.
Także zapraszam w Pieniny, zapraszam do Jaworek. Magiczna wieś.